Widzimy wyjście pana Mateusza Piskorskiego. Telewizja Narodowa. Pozdrawiamy!
Mateusz, powiesz coś?
16 maja 2019 roku areszt śledczy. Wyszedł bohater. Panie Mateuszu, powie pan coś do kamery telewizji?
Dopiero początek walki o wolność słowa w Polsce.
Jak się pan czuje po wyjściu?
Znakomicie poznałem ocean trzecie różnicy.
Telewizja Narodowa, panie Mateuszu, cały czas wspierała pana.
Dziękuję wszystkim za wsparcie. Tak jak mówię, początek walki.
Dokładnie, nie poddaje się pan, bo pan jest naszym bohaterem.
Teraz mam nadzieję być ostrym jak brzytwa, jak kiedyś powiedział klasyk.
Dokładnie.
Dzięki za wsparcie i jutro, pojutrze ważne oświadczenie. Bardzo istotne dla całej tej sprawy i wszystkiego innego, co tutaj się działo, ale to myślę, że już jutro.
Na razie wypocznij.
Tak, dokładnie, proszę odpoczywać.
O, nie ma czasu na odpoczynek, walka trwa.
Dokładnie.
Także dzięki jeszcze raz za wsparcie i obecność.
Pozdrawiamy serdecznie. Dla kamery Telewizji Narodowej jednak wypowiedział się króciutko pan Mateusz Piskorski, areszt śledczy. Widzimy tutaj właśnie odjeżdżającego. Widzimy tutaj bijących brawo.
Widzimy odjeżdżający samochód. 16 maja 2019 roku reportaż dla Telewizji Narodowej przeprowadzał z aresztu śledczego w Warszawie Służewiec Radosław Siedlecki. Czołem Wielkiej Polsce.